Siemanko ludziska, tutaj znowu Kotwicz. Nagrywam ten filmik y, z racji tego, iż nie było dawno normalnego vloga. Podejrzewam, że wolicie też takie śmiechowe, które wrzucam, ale minęło, upłynęło dużo czasu, odkąd jestem tutaj na YouTubie i mnie oglądacie i podejrzewam, że jest dużo pytań, że macie dużo pytań, chcielibyście je zadać i e, chcielibyście znać od, moją odpowiedź na jakiś tam temat, mój pogląd. Więc po to jest ten filmik. E, pytania możecie zadawać w komentarzach, e, na które pytania wasze wszystkie odpowiem. Postaram się odpowiedzieć. Na zadanie tych pytań macie, już wam mówię, tylko spojrzę na kalendarz, dwa dni, dwa dni do wtorku. Do wtorku możecie zadawać pytania. Ja w środę już um, wrzucę filmik i do zobaczyska.